Siemaneczko, cześć i czołem, tutaj Rejsiu. Witam was wszystkich już na kolejnym moim filmiku na YouTubie. To jest chyba czterdziesty piąty filmik, ale kij z tym. E, dzisiaj robimy event, tak, do... znaczy się nie, nie event, sorry, pomyłka, konkurs. Robimy dzisiaj konkurs, tak, dobrze słyszycie, konkurs. I tak, konkurs będzie moim zdaniem bardzo łatwy, no bo w sumie nie będzie trzeba się aż tak mocno napracować. Wchodzimy na mój kanał na YouTubie i tutaj mamy nagle psz. A, nie tutaj. Psz. No weź, ładuj się. Dobra, i mamy tutaj pod kątem napisane czterysta pięćdziesiąt osiem subskrypcji. Naprawdę nie wiedziałem, że kiedyś dobiję takiej sumy. Tak, wiem, dla was to jest eee, ciota, dopiero czterysta pięćdziesiąt osiem, Loger ma pięć tysięcy. Nie no, nie wiem ile on ma, ale mi się zdaje, że on ma tyle. Ale dla mnie czterysta pięćdziesiąt osiem to jest naprawdę bardzo dużo, chyba że mam... Nie, dobra, mam tyle. I tak, e, zbliżam się za niedługo do pięciuset e, subskrypcji. I mam właśnie zamiar z tego zrobić taki mały konkursik. Widzicie tutaj mój taki obrazek, czekajcie, jeszcze wam przybliżę, będzie to kijowo wyglądać, ale wam przybliżę. E, ten tutaj taki obrazek, nie, obrazek, nie widzicie pewnie mojej myszki, bo mam e, źle ustawionego Bandicama. Tutaj to coś, co, co wam tak mryga. Bierzecie właśnie, wchodzicie powiedzmy, mm, na pulpicie zrobimy coś takiego jak nowy obraz, damy na to edytuj. I mamy tutaj mniej więcej, uzgodnijmy, że to będzie, będzie, będzie siedemset na, no kurczę, no nie mogę wycelować. O, dobra, teraz w tą stronę? Nie, nie w tą. Cyk. siedemset na siedemset. Zrobicie mniej więcej taki obrazek Reisa siedemset na siedemset albo trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt, ale moim zdaniem siedemset będzie lepiej, bo będzie łatw, łatw, nie łatwiej, tylko ładniej wyglądać. No i zrobicie jak chcecie, albo trzysta pięćdziesiąt na trzysta pięćdziesiąt pikseli, albo siedemset na siedemset. E, jak pokazać mi to, mm, to wasze zdjęcie? Wchodzimy właśnie, powiedzmy, że to jest moje tło. Zrobiłem sobie takie tło na Reisa i robię coś tam na konkurs mój. No i mam te oto tutaj zdjęcie. I wchodzę teraz na Google. Czekajcie, jeszcze pomniejszę. Pomniejszę tutaj. Jeszcze kawałek. O, dobra. Albo jeszcze kawałek. No jeszcze, cyk. Albo dobra, za mało. Za dużo znaczy się. Dobra, wchodzimy tutaj na Google i wpis wpisujemy P O K A Z Y W A R K A P L. I tutaj wchodzimy na to. Wszystkie te strony macie w opisie, więc nie musicie to wpisywać. Bierzemy to tutaj zdjęcie, łapiemy myszką i wrzucamy na to tutaj takie pole, tu upuść. No i puszczamy i tutaj mamy właśnie ten zielony pasek. I zgrało nam się, dajemy gotowe.
Tak będzie wyglądać te nasze tutaj zdjęcie, tak oto będzie wyglądać i dajemy publikuj stronę. Jak już mamy wypublikowaną, tak to wygląda. Jakoś coś tutaj takiego piszę. No i mamy tutaj adres strony. Kopiujemy ten adres, możemy sobie tutaj dać i zobaczyć, jak to będzie wyglądać i coś takiego mi przyjdzie. Wchodzimy w Nostale. Na dole, na samym dole po prawej stronie macie taką kopertkę i klikacie w tą kopertkę, wpisujecie tutaj Reis. Tutaj obojętny, nie wiem, najlepiej wpiszcie konkurs i tutaj wpisze, wpiszecie właśnie o ten adresik. No i dajecie wyślij i mi to potem przyjdzie. No i w sumie to wszystko. Do wygrania jest dwadzieścia K K, a konkurs kończy się, gdy wybije na moim kanale równe pięćset subskrypcji. Zapraszam oczywiście do brania udziału w tym konkursie. Do dwa-, dwadzieścia K K do wygrania, no to wiecie. Jeszcze dam wam nagrodę pocieszenia, bo wiem, że ciężko jest troszeczkę zarobić w Nostale, a dla mnie to nie jest zbyt... No co mi przyszło? To... Co to? Mhm. Mhm. Spoko. Nie no dobra, spoko. W każdym razie, nie wiem czemu mi dwa przyszły. W każdym razie, no, to chyba wszystko. Nagroda pocieszenia to będzie około piętnaście dwadzieścia piórek, a do wygrania dwadzieścia K K. I wysyłacie mi to po prostu no, w nocce, a osoba, która mi to wyśle w nocce, wchodzę na ten filmik, powiedzmy, że to jest ten mój filmik tego konkursu. Wejdę tutaj, wejdę w ten opis, gdzie tutaj coś mam i dopiszę na samym dole, y, nick postaci, Reis, i daję to, i daję zapisz. I po prostu będziecie widzieli, jakie inni dają pracę. O, ciekawy opis dałem. Spoko. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, cholera wie co jeszcze i siemanko, strzałeczka. A, jeszcze chciałem pozdrowić pewną osobę, która się nazywa Hooligans S. Jakoś tak się nazywa. Hooligan S. Jakoś tak. Oj, nie to? Nie to? Oto. Jakoś tak ma nick, pozdrawiam cię, bo mówiłem, że pozdrowię i pozdrowię, więc pozdrawiam cię. No i strzałeczka.